Zobaczymy, co Tyrol nam przygotował. Zachodnia Austria. Jedziemy do jednego z bardziej znanych ośrodków narciarskich, czyli Ischgl. I do takich widoków właśnie przyjeżdża się w Alpy, żeby oglądać te szczeliste i piękne góry. Szczególnie w tak słoneczny dzień. siedemdziesiąt dziewięć euro za jeden dzień jeżdżenia. Wiadomo, przy dłuższym jeżdżeniu na kilka dni albo na tydzień to ta cena wam spadnie, ale jednodniowe no to jest sporo, a po drugie, jak jest weekend, to jest tutaj full ludzi, które mogą się rozjeździć na tych dwustu kilometrach tras, ale problem jest z parkowaniem w tej malutkiej wiosce, która jest u podnóża, bo na górę tylko i wyłącznie dwie albo trzy wyciągi, dwa albo trzy wyciągi wciągają wszystkich na górę, więc czasami jest problem, że trzeba poczekać pół godziny, czterdzieści minut, zanim się wsiądzie do gondoli i wjedziecie na górę. A później już jest tyle wyciągów, że nie ma problemu żadnego. My sobie wynajęliśmy w miejscowości oddalonej czterdzieści kilometrów San Anton. Tam też jest ski resort. I za pokój jednoosobowy w hotelu czterogwiazdkowym, gdzie było wellness, czyli basen i, i co? I sauna. I do tego dodatkowo śniadanie. sto pięćdziesiąt dziewięć euro za noc. Dodatkowo z parkingiem. A, i jeszcze jedno, jeśli chodzi o stoki, są one otwarte od ósmej trzydzieści do szesnastej albo szesnastej trzydzieści. Nie ma jeżdżenia w nocy. Stoki nie są oświetlone, więc w nocy sobie nie poszusujecie. Tylko i wyłącznie w ciągu dnia.